Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Gorąco i serdecznie witamy widzów telewizji Trwam w Sanktuarium Matki Bożej Zwycięskiej w Brdowie.
Brdów to prastara miejscowość usytuowana na granicy, pograniczu dwóch wielkich krain geograficznych, Wielkopolski i Kujaw. Administracyjnie należymy do Wielkopolski, natomiast kulturowo jesteśmy częścią Kujaw, Kujaw Borowych dokładnie. Nazwa miejscowości prawdopodobnie wywodzi się od czasownika brodzić, brody, ponieważ wokół miejscowości są różnego rodzaju rozlewiska, bagna, przynajmniej były, pozostałości są do dziś, ale również mamy dwa jeziora, jezioro Brdowskie i jezioro Mozerowskie, także żeby dostać się do Brdowa, trzeba było często wiosną i jesienią brodzić. Pierwsza wzmianka o brdowskiej świątyni pochodzi z roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego dziewiątego. Nie wiadomo dokładnie, jak wyglądała ta świątynia, ale można przypuszczać, że była to świątynia raczej drewniana i niewielka. Po przybyciu ojców Paulinów rozpoczęły się na pewno jakieś prace związane z rozbudową, modernizacją, tym bardziej, że Paulini przywieźli obraz Matki Boskiej.
Jak podają źródła historyczne, król Władysław Jagiełło tenże obraz zabrał na bitwę pod Grunwaldem. Przed bitwą pod Grunwaldem modlił się w czasie Eucharystii, powierzając sprawę Polski i wojny z Krzyżakami Matce Bożej Zwycięskiej. Jak wiemy o tym doskonale, król Władysław Jagiełło wygrał bitwę i jego syn, król Władysław Warneńczyk, w ramach podziękowania Matce Bożej za to niezwykłe zwycięstwo postanowił do Brdowa sprowadzić Paulinów i od tysiąc czterysta trzydziestego szóstego roku Paulini goszczą na ziemi brdowskiej. Według legendy twarz Matki Bożej jest twarzą świętej królowej Jadwigi. Król Władysław Jagiełło, wyruszając na różnego rodzaju wyprawy, bitwy, wojny, zabierał tenże właśnie obraz, by Matka Boża przypominała mu także jego ukochaną żonę, dziś świętą królową Jadwigę.
Inna legenda mówi o tym, że obraz miał przepłynąć na falach Jeziora Brdowskiego i jeden z rybaków miał złowić w sieć obraz, który potem został uroczyście przyniesiony do brdowskiej świątyni. Jest jeszcze taka legenda, która mówi o tym, że pod kościołem, klasztorem i pod jeziorem istnieje tunel, który miał prowadzić za jezioro, a tam miał znajdować się kiedyś dawno temu w przeszłości jakiś pałac biskupi. Źródeł pisanych na to nie ma, niemniej jednak ta legenda o tym tunelu jest bardzo żywa wśród mieszkańców Brdowa i wielu z nich wierzy, że kiedyś się uda odnaleźć wejście do tego tunelu. Być może jakieś skarby są jeszcze zachowane, że uda się nam odnaleźć.
Z obrazem jest taka niezwykła historia związana poniekąd z tragicznym wydarzeniem. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, w noc andrzejkową trzydziestego listopada, niestety kościół został podpalony. Spalił się doszczętnie ołtarz główny, jak również chór. Obraz ocalał tylko dzięki temu, że znajdował się w metalowej szkatule, ale niestety został on mocno uszkodzony. Podczas prac renowacyjnych, które miały miejsce w Toruniu, okazało się, że poprzez wieki obraz wielokrotnie był poprawiany. Dzięki podjętym pracom konserwatorskim udało się przywrócić pierwotne oblicze Matki Bożej, to, na które spoglądał król Władysław Jagiełło. Będziecie mieli Państwo możliwość obejrzenia wiernej kopii obrazu Matki Bożej sprzed pożaru. Możemy powiedzieć, że wtedy oblicze Matki Bożej było nieco piękniejsze, suknie nieco ładniejsze, ale były to już poprawki, które nanieśli współcześni artyści, a to oblicze, na które teraz mamy radość spoglądać, jest to pierwsze oblicze, na które spoglądał król Władysław Jagiełło i jego dwór, nie tylko w czasie bitwy pod Grunwaldem, ale również w czasie codziennych modlitw. Cudowny obraz Matki Bożej Zwycięskiej w Brdowie został koronowany przez Ojca Świętego Jana Pawła drugiego podczas jego pielgrzymki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Delegacja parafian udała się na Jasną Górę, aby tam Ojciec Święty Jan Paweł drugi obraz koronował.
Po koronacji obrazu Matki Bożej Zwycięskiej obraz w wielkiej chwale i glorii wracał do Brdowa, odwiedzając każdego dnia parafię. Ludzie z wielką radością witali ukoronowany obraz Matki Bożej Zwycięskiej. W pierwszą niedzielę lipca skończyły się tutaj u nas w Brdowie te uroczystości związane z dziękczynieniem za koronację obrazu Matki Bożej.
Jeżeli chodzi o historię miejscowości, to oczywiście nie ominęły jej na takie burze dziejowe, czyli między innymi potop szwedzki. Szwedzi Brdów, jak większość miejscowości w Polsce, spalili, spustoszyli. Cudem obraz Matki Boskiej tylko Zwycięskiej ocalał. Piękną kartę Brdów zapisał w czasie Powstania Styczniowego, czyli w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim. Pod Brdowem rozegrała się jedna z większych, największych bitew powstańczych w Wielkopolsce Wschodniej, w której wzięło udział po stronie polskiej pięciuset powstańców. Po stronie rosyjskiej było kilkakrotnie więcej żołnierzy, którzy niespodziewanie dwudziestego dziewiątego kwietnia rano o świcie zaatakowali drzemiących w lesie pod Brdowem powstańców. Bitwa trwała około pięciu godzin. Zakończyła się całkowitą klęską Polaków, powstańców. Zginęło ich około siedemdziesięciu osób. Tylu jest pochowanych na cmentarzu w Brdowie. W tej bitwie uczestniczyli powstańcy zwerbowani w Wielkim Księstwie Poznańskim. Wśród nich dwóch synów Karola Libelta, to był taki poznański znany pisarz, filozof. Młodszy Karol, dwudziestojednoletni, poległ w tej bitwie i również spoczywa na cmentarzu w Brdowie. W tej bitwie walczyło również dwóch braci ze słynnej rodziny Palaczów, słynna rodzina, chłopska rodzina z Górczyna. Jeden z nich, Wawrzyniec, też dwudziestojednoletni, poległ pod Brdowem i również spoczywa w mogile zbiorowej powstańców na brdowskim cmentarzu. W tym roku, dwudziestego szóstego kwietnia, w naszej świątyni odbyła się taka podniosła uroczystość, ponieważ potomek Wawrzyńca Palacza, pan Michał Palacz, ofiarował do brdowskiej świątyni osiem oryginalnych szabel dziewiętnastowiecznych z okresu Powstania Styczniowego, jako takie wotum dziękczynne dla Matki Boskiej Zwycięskiej, właśnie między innymi na pamiątkę przodka, który poległ w bitwie pod Brdowem.
Z Brdowem związane są losy kilku znanych Polaków. Wielki kapłan, wielki Paulin dwukrotnie przebywał w Brdowie. W Brdowie urodziła się i wychowała Eleonora Kiełczewska, matka największej polskiej aktorki, która zrobiła karierę chyba w Hollywood, Poli Negri. Pola Negri również tutaj z matką do Brdowa na wakacje jako mała dziewczynka przyjeżdżały i wypoczywały. W Brdowie urodził się Mieczysław Wejman, profesor Akademii Krakowskiej i rektor Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, malarz i inicjator takiego malarstwa pod nazwą grafika metaforyczna. On był inicjatorem tego nurtu w malarstwie polskim. W Brdowie urodził się także Andrzej Kreutz-Majewski, znany polski malarz, profesor, ale i tworzył scenografię do wielu przedstawień teatralnych i operowych w Polsce, w Europie i na scenach światowych. Z Brdowem związane są także losy przodków Fryderyka Chopina. Na terenie naszej parafii mieszkał Jakub Krzyżanowski. Jest to dziadek ze strony matki Fryderyka Chopina. Mieszkał razem tutaj ze swoją żoną i dwiema córkami, czyli Marianną, starszą córką, i młodszą Justyną, która potem została matką Fryderyka Chopina.
Tak jak wspomniałem, Paulinów do Brdowa sprowadził syn króla Władysława Jagiełły, Władysław Warneńczyk w tysiąc czterysta trzydziestym szóstym roku. Paulini czynnie zaangażowali się i w życie religijne, ale także w życie społeczne. Życie Paulinów, trzeba powiedzieć, nie było spokojne w Brdowie. Paulini czynnie zaangażowali się w powstanie styczniowe, za co zostali stąd wygnani. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku udało się ponownie wrócić tutaj do Brdowa, by podjąć trud pielęgnacji kultu Matki Bożej Zwycięskiej.
Ważnym elementem wystroju każdej świątyni, gdzie posługują ojcowie Paulini, jest ołtarz świętego Pawła, pierwszego pustelnika, patriarchy naszego zakonu. W naszym sanktuarium również po prawej stronie znajduje się piękny ołtarz przedstawiający żywot świętego Pawła, pierwszego pustelnika, jak również freski znajdujące się przy wyjściu ze świątyni przedstawiają poszczególne sceny z życia świętego Pawła. Również wiele herbów paulińskich, palma, dwa lwy i kruk lecący z półbochenkiem chleba jest takim żywotnym świadectwem posługi, pracy Paulinów w tutejszej świątyni. Jeśli chodzi o polichromię naszego sanktuarium świętej pamięci, już ojciec Bronisław Matyszczyk przed koronacją podjął trud renowacji sanktuarium. Niestety, tak jak już wspomniałem, po koronacji komuniści w ramach zemsty za ten jakże wspaniały akt religijny jednoczący naród polski przy, przy Bogu, przy Kościele, podpalili kościół i cała polichromia uległa zniszczeniu. Jedyne, co pozostało z polichromii sprzed czasu pożaru, jest to polichromia znajdująca się w przedsionku świątyni, jak również polichromia w zakrystii. Ojciec Matyszczyk, będący dyrektorem Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej, prosił wszystkich, aby zaangażowali się w pomoc w odremontowaniu zniszczonego sanktuarium. Ofiary płynęły nie tylko z Polski, ale z całego świata. Jak wiemy, Jasnogórska Rodzina Różańcowa to potężna siła modlitwy, ale też i ofiary. I dzięki temu udało się Kościół na nowo odrestaurować do dzisiejszego wyglądu. Bardzo ciekawą perełką naszego sanktuarium jest świeżo odrestaurowana chrzcielnica, mająca ponad czterysta lat. Wspaniale wykonana z jednego pnia drzewa. Nie jest to jakaś tam sklejka, tylko po prostu artysta posiadł wielki, potężny kawał drzewa, z którego udało mu się wyrzeźbić piękną chrzcielnicę. Cieszymy się, że wygląda ona tak przepięknie.
Sanktuarium to przede wszystkim miejsce modlitwy, a nie miejsce muzealne. Przybywający tutaj ludzie na pewno zachwycają się pięknem świątyni, pięknem krajobrazu dookoła świątyni, ale najważniejsze jest miejsce spotkania człowieka z Panem Bogiem przez pośrednictwo Jego Matki. Matkę Bożą w naszym sanktuarium czcimy jako zwycięską, czyli jako tą, która pomaga nam w boju. Wiemy, że tą walką, którą toczymy każdego dnia, jest walka o świętość każdego z nas. Walka o to, by dobro zwyciężało, żeby pokonywać zło. Wiadomo, że jedynym naszym wrogiem jest diabeł, jest szatan, który na wszelkie sposoby nas kusi, wprowadza nienawiść, zło, gniew i ciągle człowiek musi zmagać się o tą świętość. Wielu ludzi przybywa tutaj, aby czerpać siły do tej duchowej walki. Cieszymy się ogromem pielgrzymów nie tylko z najbliższych okolic, ale przybywają do nas grupy z Torunia, e, przybywa Kościół Domowy z Torunia, grupy neokatechumenalne, e, wiele też innych grup przybywa tutaj, aby modlić się, też aby odpocząć. Mocno angażujemy się także w życie duszpasterskie diecezji. Od zeszłego roku w naszym sanktuarium co roku odbywa, odbywają się fora młodzieży diecezji włocławskiej, przygotowujące młodzież do Światowych Dni Młodzieży. Mamy nadzieję, że Światowe Dni Młodzieży nie zakończą tych spotkań, ale będą one kontynuowane. Młodzież potrzebuje takiego spotkania, umocnienia się w wierze. Potrzeba świadectwa, że jest nas tak dużo. Gdzieś rozsiani po małych parafiach nieraz zastanawiamy się, ilu nas jest. Wspólne spotkania umacniają nas w tej świadomości, że jest nas wielu, że tak wielu podąża za Chrystusem, uznając Go za swojego Mistrza i Pana. Przybywa też wiele pielgrzymek pieszych. Pierwsza niedziela po drugiego lipca jest zawsze uroczystością odpustową. Wielu pielgrzymów przybywa teraz na rowerach. Taka nowa zrodziła się tradycja, czy też moda. Każda forma modlitwy, spotkania z Bogiem przez pośrednictwo Maryi na pewno jest, jest dobra. Od ponad stu lat zawsze po uroczystości odpustowej ku czci Matki Bożej Różańcowej z Izbicy przychodzi piesza pielgrzymka. Niemal całe miasto przybywa do naszego sanktuarium, aby podziękować Matce Bożej za ocalenie od zarazy. Wszędzie dookoła panowała cholera. Wielu ludzi niestety zmarło i lud Izbicy Kujawskiej przybył do Matki Bożej, aby prosić o łaskę ocalenia. Maria wysłuchała próśb modlącego się ludu i ocaliła miasto od choroby. I oni w podziękowaniu co roku przybywają, aby podziękować, bo dzięki temu ocaleniu przetrwali ich dziadowie, ich rodzice i dzięki temu oni są.
Pragnę Państwa gorąco i serdecznie zaprosić do naszego sanktuarium. Jesteśmy na trasie pomiędzy Kołem a Włocławkiem, pomiędzy dwoma autostradami, blisko równie pięknego i wspaniałego sanktuarium Matki Bożej Licheńskiej. Mamy nadzieję, że na drodze Waszego pielgrzymowania znajdziecie choć chwilę, by pokłonić się naszej zwycięskiej Pani spod Grunwaldu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica.